I teraz słuchajcie, waszym zadaniem, bo przechodzimy do warsztatu, jest zaprezentowanie wiedzy finansowej. Ta wiedza, którą chciałbym, żeby Państwo, czy żebyście zaprezentowali w warsztacie, jest związana tak naprawdę z konstrukcją budżetu i ze zwróceniem uwagi na to, w jaki sposób należy rozdysponować swoje środki pieniężne. Czy je będziemy konsumować, czy będziemy inwestować, czy będziemy dokonywać oszczędności. Ale słuchajcie, teraz na sali ma zapaść kompletna cisza, bo to, co Wam teraz powiem, jest bardzo istotne i będzie zależało, czy będzie skutkowało tym, w jaki sposób zrealizujecie warsztat. Będziecie budowali budżet gospodarstwa domowego. Założenia tego budżetu mają wasi opiekunowie, w związku z czym oni będą chętnie Wam pomagać. Ja Wam je przedstawię pokrótce, ale pracując w grupach będziecie mogli się swoich opiekunów pytać. Mamy rodzinę czteroosobową. W tej rodzinie mamy dwie osoby dorosłe i dwójkę dzieci. Dochód rodziny, który ma ta rodzina w danym miesiącu, wynosi 6000 zł. Czy to jest duży dochód rodziny, czy nie? Jak myślicie? A pojawia się duży czy mały?
Taką rodzinę średni.
Średni, tak? Średni dochód. Dobra. I w takim razie będziemy dysponować 6000 złotych w skali miesiąca. Jakie jest nasze zadanie? Po pierwsze, musimy określić, wy musicie określić, jakie są źródła tego dochodu, czyli skąd ta rodzina czerpie dochód. Możecie wymyślić, co chcecie. Czy to będzie dochód z tytułu pracy, czy z tytułu posiadania firmy, czy to będzie na przykład rodzina, która wygrała w totolotka, czy to będzie emerytura, czy stypendium. Dalej, słuchajcie, musimy zaplanować wydatki konsumpcyjne, czyli jaką część tego budżetu nasza rodzina wydaje na konsumpcję. Musicie to określić kwotowo, czyli faktycznie napisać, ile wydaje rodzina na konsumpcję, ale również na co dokładnie, czyli wymienić kilka pozycji. Zarówno, słuchajcie, dóbr podstawowych, o których mówiliśmy dzisiaj, jak i dóbr jakich? Luksusowych, tak? Dalej, słuchajcie, musicie się zastanowić, jaką część budżetu rodzina zainwestuje i jaką część budżetu rodzina zaoszczędzi. Oczywiście trzeba to zaplanować tak, żeby zostało nam coś w tym budżecie na oszczędności i na inwestycje. I słuchajcie, jest jeszcze jedno założenie i w tym pomogą Wam wasi opiekunowie. Gdyby się okazało, Że wydatki budżetu będą większe od dochodów, to musicie się również zastanowić, jak pokryć ten niedobór w budżecie. Czy na przykład pożyczyć środki od kogoś z rodziny, czy zaciągnąć kredyt w banku, a może zrobić jeszcze coś innego. Słuchajcie, ten budżet będzie zależał tylko i wyłącznie od waszej kreatywności. Tym, co was będzie ograniczało, to 6000 złotych. Możecie tylko i wyłącznie w ramach 6000 złotych planować budżet.
Ale no przecież 500 zł za dziecko.
Słuchajcie, 6000 uwzględnia już 500 złotych za dziecko. Dzisiejsza młodzież jest bardzo dobrze poinformowana, tak? 500 złotych za dziecko jest już w budżecie. Słuchajcie, w takim razie zapraszamy teraz do waszych opiekunów. Opiekunowie już wiedzą, w jaki sposób was podzielić. Na rozwiązanie zadania macie dokładnie 20 minut. 20 minut.